Siemanko. Dzisiaj akcja taka. Przejeżdżam kapustę od chwasta. Powiem wam, że słabo zadziałał ten dentagram. Trochę go przytrzymał chwast, ale objeżdżam. Obrócę wam się, może pokażę, tylko żebym nie wyciął co przy okazji. Wezmę sobie. O, na szybko pokazałem, bo nie chcę powycinać kapusty. I tak, trzeba ją przejechać i jeszcze trzeba będzie motyczkami atakować. Ale dojdziemy do końca. Wam jeszcze pokażę. Władzio dostał prezent dzisiaj. Niespodziewany, z zaskoczenia. O, proszę bardzo. Jest odwrotnie. Made in Poland. Kabat 12,4 na 28. 8 PR. O, niestety. Taka sytuacja. Obie gumy nowe. No bo dlatego, że ponieważ miałem jakieś treleborgi. Fajne jeszcze były, protektor był, ale ja dzisiaj patrzę, ja zapinałem ten opylacz właśnie. Bo wcześniej sadziliśmy kapustę. A tam dętka pod każdym tutaj, tym pod protektorem na środku. W każdym jednym praktycznie dętkę widać. Mówię, ja cię kręcę. I zadzwoniłem na wulkanizację, mieli taki zestaw opon, pojechałem, wymieniłem obydwie. To dobrze, że to nie strzeliło, bo to już się mu niewiele należało. I teraz po opryskiwaczu jakby by pierdyknęło, to by był problem. No i co, a kapustka, no co? Tak wygląda. Objeżdżam i trzeba będzie dalej motyczkować. Jakoś słabo ten oprysk zadziałał. No, przytrzymał chwast, przytrzymał niektóre tam jest, ale jest taki poparzony, poparzony, niektóre padły, ale nie wszystkie. I trzeba robić motyczkami. No, a tu jest kapusta po tej pekince nieszczęsnej. Dobra, słuchajcie, nie truję wam więcej. Mój Władzio dostał prezent przedwczesny na Dzień Dziecka. Niech się biedny cieszy. Na razie, trzymajcie się, cześć.